Siemano, jestem Karp124, kolejny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Farminga 18, już trzeci, tak. I w tym trzecim odcinku dzisiaj będziemy nie robić w sumie, tylko właśnie nie bronować, tylko właśnie, że siać, tak, siać jednym ciągnikiem lub dwoma, zobaczymy. Może jakiś tak są drugi siewnik kupię, bo bardzo dużo pól teraz mam do zasiania. Aż 3 pola. 2 to było jeszcze nawet w miarę mało. To było do 3, 4, taki większy pól. Jak będę miał oczywiście jakiś leciutko większy właśnie, że siewnik, bo no ale większy to potem za 55 i potem to te większe już mi się będzie trudno nim jeździć. Ja sobie podpinam teraz i wysyłam ciągnika od razu. Od razu wysłałam go, żeby... Okej. Ile mam? A 9, to tego najwyżej sobie na razie nie będę wywoził. Więc... Co coś innego sobie na razie wywieziemy. Co jeszcze mi to zostało? O, na przykład rzepak. Rzepak sobie wywiozę. Tak, rzepak. Znaczy nie, tylko w sumie mój pracownik to będzie się wywozić. Aż tam dopiero. A ja podpinam silnika i jedziemy. I jedziemy. Po. Oczywiście jedziemy po siewnik. Jak słyszycie przez przypadek jakieś głośne szufelki, to moja siostra teraz tutaj sprząta koło mnie, więc no, ale dobra, mniejsza. Ja jeszcze chciałbym sobie porządek na tej farmie zrobić, bo wpakować rzeczy do jednej jakby, do jednego miejsca, żeby to tak już bardzo nie zagradzało tutaj szczególnie miejscu. Dlatego... Albo nie, czekaj. Kurde, statystyki. Kukurydza. Statystyki, a świnie. Rzepak, kukurydza. A rzepaku? Nie, a kukurydzy mam, dobra. To do świn to wywieziemy kukurydzę. Całą, tak, calutką, 10. Po 39. Już tego tak samo jedziemy teraz po buraki. Jak on wróci. Wywieźć. Oczywiście nie, tylko pracownik mój.
Zarobimy za to pieniądze, kupimy jeszcze szybko nawet ten siewnik drugi. Tym nie będziemy już siać, to będą jego pierwsze siewy, pewnie ostatnie. A brony jeszcze da się z nimi wytrzymać, z bronami, więc na spokoju. Dobra, co tutaj siejemy? Chyba trzy rodzaje od razu, rzepak i tak dalej. Pszenica będzie tam na ostatnim polu. Ten, co w poprzednim odcinku zakupiliśmy. Bo tutaj na farmie, tutaj będę chciał mieć troszeczkę posiane, troszeczkę te inne, a tam dalej pomyślimy jeszcze. Co? No nie. 16 na godzinę jak siejemy, to naprawdę jest szybciutko. Już siostra poszła, już nie sprząta. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj wrzucę ten odcinek. No nawet szybko mi się tutaj uda to wrzucenie. Bardzo dziękuję za aktywność pod ostatnim odcinkiem. Bo to, co żeście zrobili, to było naprawdę wow. Takie wow, naprawdę. Aż mi głowa... Nie wiem, jak w ogóle mogliście takie łapki wbić. Więc jak zrobiłem tą przerwę, chwilę miałem, to kupiłem, jak widzicie, tam nowy siewnik, zatrudniłem pracownika na sianie, a ja na razie robię zadanie. Więc tam mi chłop idealnie skończy. Sprzedam ten siewnik, go tam nawet zaprowadzę już nawet. Gdzie pracownik tam jechał, bo on też chyba już będzie kończył. Patrzę, to kierunkowskaz też już kończy, więc takie czy dodatkowa gotóweczka. To jest fajnie, dobrze, fajnie. Więc no.
Dużo śliczną perełkę. Cudowne.
Tutaj właśnie już sobie będę wysypywał. Czemu nie mogę tu wysypać? Co on robi? Że dobrze, on chyba przyjechał, nie? Ja pierdzielę, jeszcze dalej muszę to zrobić. Zapomniałem w ogóle stację. Dlatego, ale patrz na nawigację. <laughs> Nie? Dobra. Taka 21 tysięcy. Ten ciągnik niech pojedzie tutaj, a ja tym drugim, co skończył się, pojadę do sklepu. Po nowy siewnik.
Dzisiaj tak samo się nowym siewnikiem. Więc musi tak troszkę tych pieniędzy zostać na nawozy. Jeszcze paliwo i tak dalej. Szczególnie w tym drugim Maseju Fergusonie. Będzie potrzebnie więcej troszkę tego też paliwa. To będzie jeden. Dobra. No i podpinam to. Teraz tam będzie kukurydza. Co teraz do kukurydzy wezmę? No, chłop już tam. To jest szerszy siewnik, więc szybciej. A to odkryłem w telefonie, że jak tak sobie robię do góry palcem, to mam tutaj dwie zakładki takie mini, no nie? Że tam będzie wszystkie wiadomości i telefon tam gdzie się podświetla bardziej, Wi-Fi się włącza, wyłącza. No i teraz tak odkryłem, a wcześniej to tak walił ten telefon, żeby się do góry mi poszło. Skitu. Ten ciągnik co już jest? Już jest. Czekaj, jak ja dojadę, to ty już siej. No i to ja dojadę, to będzie miał pewnie połowę pola. Dobra, żebym krzywo pojechał to. Nie 6, 94. Ja zawsze tankowałem, pamiętam, jak miałem 5, to żem zaczął dopiero i zatankowałem na idealną chwilę ciągnika. Jeszcze kukurydzę do śpicza do wywieźć. Oj, aha, myślałem, że będę musiał skręcać. Tak to sobie przenikam. Kurde, jedź.
A trąbię go na niego zaraz. Ja zawsze bez głosu gram. Może nie wiem, co będzie kolejnym zakupem. Albo w sumie wiem. To pewnie będzie nowy kultywator. To jest 39 tysięcy w kolejnych kultywacjach. I chcę zrobić wielką akcję. Mówiłem, nie wiem, czy byliście na pierwszym odcinku, bo chyba połowa osób nie było, bo na pierwszym odcinku jest o wiele mniej wyświetleń niż na pierwszym. To teraz wam powiem, chcę taką wielką akcję zrobić, że po prostu zaraz wam powiem, tylko sobie bo sobie tam zatrudnię, czekaj, magazyn, magazyn. Że to będzie, że w tym odcinku wszystko skosimy, te wszystkie trzy pola pewnie. Do tego wszystko skultywatujemy. Skultywatujemy. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. I jeszcze wszystko do tego zasiejemy. I jeszcze plus zbierzemy wszystkie pieniądze i zobaczymy, co nam wyjdzie. Na razie u mnie ciągle wydatki, no nie? No bo chciałem troszkę przyspieszyć ten proces akcji. Przepraszam was najmocniej za te kaszle. Wejdziemy.
Dobrze, jedziemy na jeszcze ostatnie pole. Pojedźmy sobie tamtędy, bo tamtędy będzie chyba lekko szybciej. Czy odwraca? Nie wiem, nie wiadomo. Już jedno pole zaczęło rosnąć, super. Czekaj, no już wraca. Będzie to się przejechać, będzie się. Lecimy z moim chyba ciągnikiem. Przy moście, cześć, cześć. Jedziemy dalej w podróż. Ją teraz sobie musi zostać, podczepić przyczepę na potem, na kolejny oczywiście odcinek. Ciekawe, kiedy będą pierwsze prace, właśnie sianokosy. Już jest nawet przy przyczepie przyczepiony, więc okej. Napiszcie, co z tych trzech rzeczy najbardziej lubicie. Bronowanie, czy koszenie, bronowanie, czy siewy. Bo ja najbardziej właśnie, że koszenie, a najmniej właśnie, że siewy właśnie, bo siew, ale oczywiście jak muszę, to oczywiście to muszę zrobić, no nie? To jest mój taki farmerski obowiązek. Dobra. 251 jeszcze procent takich mini procentów paliwa, takich jakby, no takich procent paliwa. No wiem, że oczywiście 100%, na przykład, że w telefonach baterii, czy w laptopach, komputerach. Ja nigdy komputera nie miałem. Czy miałem kiedyś w domu, ma taki mały, zawsze taki Need for Speeda żeśmy z kuzynem oglądali. Kto napiszcie, kto oglądał Need for Speeda na monitorze. Koniecznie w komentarzach. I ankietę zrobię, co wolisz, kto z was najbardziej lubi bronowanie i tak dalej. No nie.
Kończymy już siewy powoli. I ten odcinek, nie wiem ile trwa już, naprawdę. Zaraz tutaj też kolejny raz przejadę. 12 co na godzinę. No, o wiele cięższe w tym jest siewnik, więc to nie dlatego. Okej, kurde, odczepiłem siewnik. Możemy tak samo łatwo składać siewnik, nie już tak długo. Zobaczymy, ile trwa samo składanie. Bo trwa, a jak zrobicie, to się przyczepić nie chce. Nie wiem, czy to jest takie opłacalne. Dobra, ja jadę już na gospodarkę. Do końca ze mną zostaniecie. Ja się z wami będę żegnał. Napiszcie, kto wczoraj oglądał mecz Polska-Czechy. Dobra, sobie siebie. A ja się z wami żegnam. Cześć!